W tym filmie zagrałem na największym Skygenie w Polsce. Zaczynając totalnie od zera, zdobyłem naprawdę ciekawy ekwipunek. Jaki? Oglądaj do końca, żeby się przekonać. Widzowie, dwieście łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek na moim kanale. Nie przedłużając, miłego oglądania. E, widzowie, gramy dzisiaj na największym Skygenie w Polsce, można powiedzieć. Właśnie tutaj, e, jak widzicie, mam rangę youtubera na serwerze bagmc kropka p l. Też wydaje mi się, że dla jakiejś osoby mogę wylosować rangę, więc widzowie, e, w komentarzu oczywiście swój nick napiszcie. No i kurde, powiem wam widzowie, że bardzo ciekawa może być to przygoda, bo bardzo lubię tryb Skygen, jak dobrze wiecie lub nie wiecie. Ale dobra widzowie, ja tu mam rangę youtuber, więc od razu wydaje mi się, że mogę sobie odebrać rangę. Tak, mogę, okej, super. Jakieś miedziaki tu są totalnie, nie wiem jak to wygląda na tym serwerze. Muszę mieć, nie wiem, set złomiarza czy coś takiego. Czy mogę jakoś to przeskipować na sam początek? Nie wiem, może jakiś kit klucze mam dostęp? No, mam dostęp do kit kluczy, no to na pewno tutaj będą e, jakieś sety, tak mi się wydaje. Mamy też yy, gembusty, osobisty gembust razy dwadzieścia i tylko ja z tego gembusta mogę korzystać i razy dwadzieścia. Ej, to jest giga dużo, tak szczerze. E, odebrałem totem, jajeczka jakieś mi wypadają, totalnie nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co to są jakieś jajeczka. E, szczerze bym chciał wiedzieć, co to są jajeczka i bardzo dużo tych jajeczek wypada. Nie mam pojęcia, co to daje, szczerze, czy mogę jakoś to postawić? Nie, może to jest jakiś, nie wiem, surowiec czy coś. Dobra, jeszcze skrzynki pospolite, no to to akurat skrzynki pospolite to wiadomo, że to są zawsze słabsze itemy. No ale są tu jakieś itemy, miedziaki mam, mam, nie wiem. No mam dość ciekawe te przedmioty, nie wiem, w sensie wszystko to są miedziaki, jakieś jajeczka i ja mogę to jakoś przerobić sobie na y, seta czy coś. Okej, za jajeczka możemy kupić sobie elytrę, możemy sobie kupić też y, dwa staki fajerwerek, no to spoko, elytra zawsze na propsie. Y, tutaj za miedziaki możemy sobie kupić ulepszone surowce, więc giga spoko. Okej, no dobra, czyli to w ten sposób wygląda, nie no to bardzo przyjemnie. Więc no mi nic chyba nie pozostaje oprócz tego, widzowie, iż no y, lecimy z całym setem, nie, od początku, bo raczej tego przeskipować nie mogę, w sensie no muszę, e, muszę i tak zebrać te wszystkie surowce i tego seta przerabiać ręcznie, więc no dirt na razie na moje konto, no i potem wydaje mi się, że będę mógł to tam sobie kupować szybko po kolei. Wiem na pewno, że jak ma się dwie godziny, poniżej dwóch godzin, to ci lepsi nie mogą zabijać, czy coś w tym stylu. Ciekawe mnie w ogóle, jak daleko mógłbym zajść, jakbym na przykład zrobił teraz nockę, czy coś w tym stylu, to mogło być dość ciekawe, uważam. Dobra, wbiłem sobie całego seta tego złomiarza na poziom szósty, no i kurde, od razu zostałem zaatakowany przez jakiegoś wariacika. Tylko pytanie jest, widzowie, do, teraz następujące. Gdzie tu jest ten villager, u którego przerabiamy sobie dalszą część seta? Bo teraz tutaj będzie gras. Dobra, na szczęście mnie bić nie mogą. Wszyscy na pewno mnie nie mogą bić, chociaż niektórzy mogą, niektórzy mogą. Zaraz sobie, zaraz się wystakuję, stary, tylko mi daj tego. Okej, tam jest chyba villager, który mnie interesuje. No tylko ten ziomal będzie mnie bił, on ma dwa razy lepszego seta, on ma jakiegoś tego.
Yy, złotego, ale ja sobie mogę odlecieć, bo mam elytrę. Tylko chcę zobaczyć, jakie są tu potrzebne przedmioty. Okej, jakiś ten, jakieś, jakieś, yy, no te dirty tylko, nie? Wiem jedno, że za monetki mogę sobie przerobić na ulepszony ten dirt, a czy mogę sobie, yy, w sensie z tego ulepszonego dirtu przerobić na słabszy? Ej, na pewno mogę tak zrobić, no bo na tym polega ten tryb, ale pytanie, gdzie to zrobić? No bo faktycznie ja to mogę zespeedrunować bardzo szybko i nawet nie ma sensu, żebym ja chyba tracił czas. Jak widzicie, odpaliłem sobie nawet Gembusta i chcę tylko, żeby mi teraz antylogout poszedł, ale dobra, może przez ten czas sobie zwiedzę nawet mapę. Jak widzicie, ta mapa jest jakaś duża, na pewno są tu jakieś amulety czy coś w tym stylu. No mapa jest bardzo duża, chyba. No troszkę to ma. I tu jest też portal i czy ten portal yy, przekosze, przeniesie nas na kolejne wyspy jakby do góry, czy to jest wszystko? Nie wiem, wejdę w ten portal. No i dobra, no i tepo nas też na górę, więc na górze są jeszcze kolejne wyspy i jeszcze kolejne wyspy i jeszcze kolejne wyspy i kurde, jeszcze kolejne wyspy, więc dobra. No ja już widzę, że tutaj będzie co robić, więc tak jak mówię, widzowie, ja zrobię sobie szybki speedrun, mniej więcej jak daleko zajdę i nie ma sensu chyba, żebyście te początkowe mapy totalnie oglądali, jak ja przerabiam, no bo to jest monotonne po prostu, wiecie, o co chodzi. Cały czas przerabiasz to samo, tylko chcę zobaczyć, czy mogę faktycznie to przerobić w ten sposób, jak sobie to yy, myślę. Nie, i nie mogę, zobaczcie. Mogę kupić specjalną trawę, która jest potrzebna na yy, przerobienie seta, ale nie mogę sobie tej trawy przerobić na yy, zwykłą. Jakby wiecie, no na tą zwykłą, zwykłą. Nie wiem, czy jest tu gdzieś jakiś villager? Nie, no totalnie nie ma. Okej, no to jeśli to w ten sposób działa, no to szkoda, no ale no dobra, nie, no trudno. Przeżyjemy, prawda? W sumie też to jest takie fajne, że ty stoisz w miejscu, jakby te bloki ci wpadają do ekwipunku. Nie wiem, czy to jest z tego, czy takie, takie coś jest fajniejsze, czy taki schemat klasycznego y, Skygena, gdzie jednak wszyscy walczą o te itemki tutaj, nie wiem. Dobra, kolejny set został wbity, aktualnie mamy ogrodnika, tylko nie wiem, co jest z tą elytrą, bo elitry jakby nie da się przerabiać i nie wiem, czy tutaj nie można wbić enchantu na elytrę, czy jak to wygląda. Dobra, mam nadzieję, że to jest kolejna wyspa. Yy, tak, teraz będziemy zbierać bruk na też set chainowy w ogóle, ale inna nazwa, spoko. No dobra, no to pozbieramy sobie też. No i ciekawe, jak daleko zajdę. No ja tak mam w planach sobie y, mieć spędzonego czasu z pół godzinki chyba, no nie dłużej, nie? Bo tym bardziej, że mam Gembusta razy osiem, no to zobaczcie, jak to w ogóle zasuwa, nie? Naprawdę jest bardzo, ależ to bardzo szybko. Plus jeszcze na szybko mogę sobie od razu kupić staka tych specjalnych tych yy, cobblestone'a czy czegoś i to mi totalnie wystarczy na przerobienie całego ekwipunku. Też muszę się dowiedzieć, bo na pewno są amulety tutaj, tak widziałem, że ziomki miały jakieś amulety, więc jakoś pewnie da się je też zdobyć. Nie wiadomo w jaki sposób, ale no na pewno jakoś się da. O, tutaj nawet bardzo szybko tego seta się przerabia, więc no jest git. Dobra, kolejny set zrobiony, mamy to już na prot osiem. I pytanie teraz jest, w którą stronę? Czy w tą stronę mamy iść na te wyspy? Bo tam były jakieś wyspy inne, tylko teraz zobaczmy, czy to jest to? Tak, to będzie to i teraz będziemy jakimś setem drwala chodzić. Okej, nie ma sprawy, tylko w takim razie co tutaj jest za wyspa? Czy to jest... Okej, dobra, to jest papuga po prostu, tak i tak. Tutaj mamy Fajerwerki do kupienia, więc spoko, dobra, wszystko, wszystko, wszystko zrozumiałe jest jak najbardziej, ale naprawdę ten indywidualny gembus, że ja sam sobie mam jakby gembusta swojego, jest tak spoko, że to szok, nie? Bo wtedy przez to, że ja odpaliłem gembusta sobie, no to on, nie wiem, inni ludzie mnie nie zabijają i jakby nie tracę go, tylko ja go mam i się cieszę nim, nie wiem, moim zdaniem to jest git akurat, to jest spoko rzecz. Set drwala wygląda tak, mamy całego secika diamentowego, wyglądamy już całkiem spoko. I teraz co tutaj będą? Diamentowe ekwipunek? Nie, teraz będzie żelazny, hełm żwirka, set żwirka, w ogóle tak, będziemy żwir sobie zbierać i tutaj na tych wyspach też nikogo nie ma, więc kurczę, no powiem wam, że bardzo, ależ to bardzo przyjemnie jest. Już mniej więcej mam taktykę, jak tutaj sobie grać, bo ja sobie wchodzę tak, to odpalam, kupuję sobie, no z dwa, no z półtora staka żwiru na pewno będzie nam potrzebne tutaj, akurat na tych wyspach, bo już tego, z tego trzeba coraz, ależ to coraz więcej. No właśnie mówię, że szkoda, że nie można tego przerobić na gorszy poziom, bo wtedy bym sobie w ogóle nie, nie jawczył, tylko przerabiał ciągle. No ale dobra, na spokojnie, no i dostajemy po osiem i co będzie potem? Jaki będzie kolejny set? Czy potem będzie diamentowy? Ja czekam na diamentowy set. Tak, będzie diamentowy, więc wszystko spoko. Secik żwirowy już widzowie, pełna klasa, super to idzie. No i mówię, dwadzieścia dwie minuty spędzone, no i kurde, no pe, pe, piękne tempo, co mogę tu więcej powiedzieć, widzowie? No i w końcu bez tych kurde pojedynczych tych dziwnych rzeczy, tylko od razu prawie że y, te utwardzone są, więc fajnie, będzie mi łatwiej to jeszcze bardziej przerabiać w momencie, kiedy gram tak naprawdę y, z, z duż, dużym ułatwieniem, przez to, że dostałem rangę youtubera na start, więc kurczę, no bardzo się cieszę. Gdy nie, gdyby nie wy widzowie, nie miałbym takiej rangi, więc wiecie, to wszystko dzięki wam. Set diamentowego teraz też mam i z tego co widzę, teraz jest jakiś set górnika, setu z gliny, jakieś wyspy ominąłem widzowie i teraz pytanie, czy to jest ta wyspa? Tak, to będzie ta, będziemy jakiś hełm Sandmana, czajcie, Sandmanem, nie? Nieźle. I zastanawiam się, bo w sumie mogę sobie odpalić kolejnego indywidualnego gembusta i teraz jest pierwszy taki poważniejszy problem, bo nie łapię tych przedmiotów, bo mam mniej niż dwie godziny, ale to co ja mam teraz przez dwie godziny robić? Stać na awku jakby? Wiecie o co chodzi widzowie? Dziwne, dziwne. Bo wszystko mam przerobione jakby. Nie chcę mi się wiedzieć, że jakby gameplay na dwie godziny zrobiłem w dziesięć minut. No dość ciekawa w... sytuacja. Nie będę ukrywał, że nie. No i nie wiem, będę musiał chyba się widzowie zapytać Dogiego o co chodzi, no bo kurde, ja bym chciał sobie poprzerabiać tu seta bardziej, a ja nic nie mogę zrobić, a dwie godziny stania i czekania się trochę z celem mija. O, tu kurde widza zabiłem, pamiętam Shizerka. A nie, to w ogóle ktoś mnie zabił, no to jak to jest możliwe, że ktoś ma lepszy ekwipunek ode mnie? No, ziomal mnie na dwa hity zdjął, mimo że też mam mniej niż dwie godziny, no to ja nie wiem w jaki sposób on do tego doszedł akurat, no ale szkoda, że ja nie mogę przerabiać sobie itemów. Chyba nie mogę, bo jeszcze jest jedna opcja, mianowicie yy, przedmiot, który musimy mieć, to jest jakiś tam piaskowiec pewnie. Tak, specjalny piasek, specjalny piaskowiec, tak mi się wydaje, że to jest to, więc ja sobie tego kupię, przypuśćmy z dwa staki. No i dobra, no i teraz polećmy sobie na tamte wyspy, które mnie interesowały i pytanie, czy ja mogę miecz chociaż przerobić, czy nie mogę set, bo seta może nie, a może miecz będę mógł tylko, No bo ten ziomal miał naprawdę bardzo dobry miecz, który, skoro mnie tak szybko zabił. Nie, widzowie, nie mogę. Trzeba mieć stack sandstone'a, ale tego nie można przerobić. Nie wiem, co robić w takiej sytuacji. No widzowie, więc sytuacja była taka, że ja muszę czekać te dwie godziny, no i przeczekałem je, jak widzicie. Ale to już dokończymy w następnym odcinku, więc zapowiada się dobra przygoda. Pamiętajcie, zostawcie suba, lajka i do zobaczenia jutro o piętnastej. Na razie i siema.